Dzień dobry, witajcie kochani w kolejnym odcinku Q&A. Zaczynamy od wspaniałej i bardzo mi bliskiej osobie Łupita Kubusiem razem razy 3. Witam Ciebie kochana bardzo serdecznie i zaczynam pytania od Ciebie. Pytanie numer 1. Wolisz oglądać film czy czytać książki? Dlaczego? Wolę zdecydowanie oglądać filmy, bo jestem kinomaniaczką. Uwielbiam filmy, seriale. W ogóle potrafię godzinami siedzieć i wgapywać się w ekran, także zdecydowanie jest tutaj film. Film. Ale książki też lubię czytać czasami, ponieważ mi się trochę <laughs> podczas czytania obraz rozmazuje, więc jest to dla mnie męczące, ale lubię obydwa. Ale jednak film, wolę film. Dobra, lecę dalej. Przyjaźń. Co oznacza według Ciebie to stwierdzenie? Przyjaźń to jest przede wszystkim dawanie, nie tylko branie. Jeżeli uważamy kogoś za swojego przyjaciela, powinniśmy być z nim na dobre i na złe. Nie tylko wtedy, kiedy jest cudownie, ale przede wszystkim wtedy, kiedy ta osoba nas potrzebuje. I to działa w dwie strony, bo przeważnie jest tak, o, odwróciła się ode mnie, nie odzywała się do mnie, coś tam, coś tam, ale to samo ty mogłaś zrobić. Ty mogłaś się odezwać i zapytać, co się dzieje, tak? To działa w dwie strony, także zamiast się obrażać, to powinno się skontaktować z tą osobą, jeżeli kontakt się jakiś tam urwał i porozmawiać, co się dzieje. Przyjaźń jest to bardzo duże słowo dla mnie i stawia nas przed takimi jakby bardzo, ale to bardzo różnymi okolicznościami, w sensie, że trzeba darzyć tą osobą wszystkim, co się ma, szanować ją, obojętnie jaką podejmie decyzję życiową, iść razem z tą osobą, wspierać ją, przede wszystkim być blisko. Oczywiście też trzeba powiedzieć prawdę, nie oszukiwać, nie zgadzać się za każdym razem, można wtrącić swoje słowo, ale cokolwiek ta osoba, za którą uważamy przyjaciela albo przyjaciółkę, powinniśmy wspierać na dobre i na złe. Myślę, że prawdziwych przyjaciół ma się niewielu, bo to jest bardzo duże słowo. I to jest moja odpowiedź. <laughs> Jaki jest twój sposób na szczęście? Na szczęście sposób to rodzina. Rodzina przede wszystkim.
Patrzeć pozytywnie nawet na te złe strony życia, cieszyć się z maleńkich rzeczy, cieszyć się z tego, że ma się obok siebie wspaniałych ludzi, cieszyć się, że świeci słońce, dosłownie ze wszystkiego się cieszyć, nie załamywać się. Jeżeli są problemy, starać się je rozwiązać, a nie zagłębiać w nich. Dlaczego tak się dzieje, rozmyślać, o Jezu, co się stało, dlaczego tak jest. Wiadomo, ludzie często narzekamy na swoje życie. Ja dużo narzekam, przyznaję się, ja jestem osobą narzekającą, ale zadzieram kiece i podwijam rękawy i działam, tak? Działam, idę do przodu i myślę, że to jest sposób na moje szczęście. Nie załamywać się, tylko z uśmiechem na twarzy patrzeć w przeszłość i w przyszłość. <laughs> Co myślisz o związkach na odległość? Na to pytanie już odpowiadałam. Związki na odległość mogą przetrwać, ale tylko i wyłącznie kiedy jest połączona, jest więź, która łączy dwojga. Jest to bardzo wielkie uczucie zwane miłością. Jest to, musi być wtedy, jak to się nazywa, duże zaufanie, bo jeżeli nie ma zaufania, to zaczną się kłótnie, zaczną się problemy, jakieś niewiarygodne osądy i myślę, że wtedy na odległość ta miłość by nie przetrwała. Ale jeżeli znacie tą osobę i wierzycie jej na 100% i ta wasza miłość jest naprawdę głęboka, no to wtedy jest szansa na przetrwanie. Ale to musi być zaufanie i wielka miłość. Taka jest prawda. Bo inaczej ten związek na odległość nie przetrwa. I ostatnie pytanie, piąte. Kim chciałabyś zostać, kim chciałaś zostać, jak byłaś małą dziewczynką? Ja zawsze chciałam zostać aktorem lub prezenterem telewizyjnym albo piosenkarką. Bywało tak, <laughs> że stawałam na podwórku i śpiewałam sąsiadom, którzy siedzieli w oknach, piosenki, udawając, że jestem piosenkarką i robię show. <laughs> Oraz bawiłam się w gotowanie i zawsze mówiłam, podczas gotowania używałam słów dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo w moim programie <laughs> i tutaj przedstawiałam to, co robię. No, marzenia się spełniają, bo robię teraz to w filmikach, tak? <laughs> Także dziękuję Ci, kochana, serdecznie za te pytania, były wspaniałe. Mam nadzieję, że jesteś zadowolona i podobały Ci się odpowiedzi. Teraz przechodzę do Agnieszki Leszczyńskiej. Oczywiście to jest wspaniała osoba, która jest także bliska memu sercu. Kochana, mam nadzieję, że wybaczysz mi, że tak długo czekałaś na te odpowiedzi.
I pytanie numer 1. Ile masz lat? Lat mam rocznikowo jeszcze 33, ale w tym roku skończę 34. Pytanie numer drugie. Kiedy masz urodziny? Urodziny mam 16 lipca. Twój ulubiony podkład do twarzy. Moim ulubionym podkładem do twarzy na chwilę obecną jest L'Oreal True Match. Bardzo lubię ten podkład, mam go właśnie na twarzy. Myślę, że jest jednym z najlepszych, jeżeli chodzi o moje podkłady, ale ja nie za wiele testowałam, więc po prostu przyczepiłam się do pierwszego lepszego, który mi przypasował i tak go stosuję. Dobrze. Pytanie numer 4. Gdzie chciałabyś spędzić wakacje? Ja bym chciała bardzo, bardzo pojechać do Dubaju. Bardzo bym chciała odwiedzić Dubaj i to jest moje marzenie i myślę, że kiedyś może się spełni. Przynajmniej będę do tego celu dążyła. Może jak będę starsza, dużo starsza, dużo, dużo starsza, na emeryturze mi się uda tam pojechać. Pytanie numer 5. Ulubione ubranie na co dzień. Szlafrok. Tak, bardzo lubię chodzić w szlafroku. Szlafrok ubieram na piżamę, na ciuchy. Uwielbiam chodzić w szlafroku. Mam dużo swetrów, mam dużo bluzek, ale jednak w domu najlepiej czuję się w jakiejś koszulce, w piżamie, w szlafroku i to jestem cała ja. A jeżeli wychodzę gdzieś do sklepu, albo na miasto, albo gdzieś do kawiarni, to lubię wyglądać ładnie i ubieram wtedy całkiem inne ubrania. Oczywiście nie wyjdę w szlafroku, aczkolwiek zdarza mi się jechać do Miśka do pracy w szlafroku i czy tam zawieźć Russella w piżamie i nie wstydzę się tego, jest okej. Ulubiona paletka do malowania powiek jest to pytanie numer 6 i ja chyba również lubię najbardziej paletkę z L'Oreal, taką nudziakową. Jakoś jest mi najbliższa, chociaż mam teraz bardzo dużo paletek, które dostałam od swoich widzek, które serdecznie pozdrawiam, buziaczki. I wszystkie jakoś mi się sprawdzają bardzo dobrze, więc takiej najulubieńszej, nie ma takiego słowa chyba, takiej najbardziej ulubionej paletki chyba nie mam. Wszystkie bardzo lubię. Jeżeli miałam wybierać, to właśnie tą z L'Oreala. Pytanie numer 7. Co robisz, żeby się zrelaksować? Uwielbiam relaksować się z maseczką na twarzy. Uwielbiam relaksować się oglądając filmiki. Może być na YouTubie, mogą być to seriale. Uwielbiam relaksować się w wannie. Uwielbiam się kąpać, uwielbiam leżeć, uwielbiam pływać, czy to w basenach, to mnie relaksuje. Uwielbiam relaksję przy muzyce jakiejś wolnej, cichej oraz świeczka w tym W kominku i zapach jakiejś fajnej tarty z Yankee Candle, to mnie relaksuje. Pytanie numer 8. Twój ulubiony film. O rany, bardzo dużo jest tych filmów. Uwielbiam horrory, więc moim takim jednym z najlepszych filmów to była Piła. Bardzo mi się podobał ten film. Ze starszych filmów, taki bardzo, bardzo to był Freddy Krueger. Uwielbiam film Gladiatora, a zresztą tam gra Russell, więc myślę, że no ogólnie bardzo lubię ten film. Jest to przepiękna historia o miłości, bardzo smutna, bardzo prawdziwa. Podoba mi się bardzo ten film i często do niego wracam. Zresztą mam bardzo dużo takich filmów, do których uwielbiam powracać, bo jestem kinomaniaczką. <laughs> Ulubiony kolor pomadki. Bardziej nudziakowy, dlatego że ja ust za bardzo nie lubię malować. Ja stawiam jednak na podkreślenie oka i jakoś tak, nie wiem, pomadki zawsze wysuszały moje usta, błyszczyki podczas wiatru włosy mi się przyklejają i jakoś tak rzadko maluję usta. Także kolor pomadki raczej taki nudziakowy, mało widoczny. I ostatnie pytanie, 10. Dlaczego zaczęłaś nagrywać na YouTube? Na te pytanie odpowiadałam już chyba dobre kilka razy. Zaczęłam nagrywać... Najpierw zaczęłam nagrywać za namową Darii, mojej siostry, gdzie ona zawsze mówiła: o, tak fajnie gotujesz i tak dobrze tłumaczysz, może byś się przydała jakimś nastolatkom, pokazała jak porobić jakieś fajne rzeczy. I tak zostało. Później zobaczyłam, że to mnie relaksuje. O, następna rzecz, która mnie relaksuje, zapomniałabym o tym, że mnie relaksuje i że świetny sposób na ucieczkę od moich problemów, które nie mogę rozwiązać. I sprawiało mi to bardzo dużo przyjemności i nadal sprawia i takie było moje zamierzenie. Oczywiście też gdzieś tam w głowie siedziało kiedyś, że o, można jakoś tam zarobić, nie? No bo nie mówię, że tak nie jest, bo każdy jak już wie, że można w jakiś sposób zarobić, ale to nie o to chodziło. Także myślę, że dlatego, że to jest dla mnie świetny sposób uciec od codzienności. Dziękuję serdecznie Wam, kochane, za zadane mi pytania. Jeżeli macie jeszcze jakieś, kierujcie je pod tym filmikiem. Czekam na Wasze pytania, a już niedługo kolejne odpowiedzi. Buziaczki, miłego weekendu, papa słodkie.